Cześć, witam wszystkich. Dogrywam do poprzedniego materiału yy, dalszy film. Słuchajcie, tak jak, tak jak mówiłem, kolejny, yy, kolejny murzynek wykiełkował, kolejny murzynek sobie włożyłem. Yy, dzisiaj, tak jak widać, w tle muszę trochę posprzątać, yy, ale i dzisiaj mam takie trochę grubsze sprzątanie. Pokażę Wam yy, u mnie yy, szuflady, jak sobie sprzątam, bo mam w gołębniku w swojej ptaszarni szuflady takie jak są w normalnych gołębnikach. Tam kiedyś pytaliście mnie tam, czy to mi potrzebne, czy niepotrzebne. Nie wiem, czy potrzebne. Mi się wydaje, że z tym mam łatwiej, bo cały brud mi tam z tyłu na dół wpada. Hmm, także myślę, że to jest na plus. Ale to się wszystko okaże przy kolejnych latach pewnie użytkowania tego, tego, tej swojej, tej mojej ptaszarni gołębnika, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, Dzisiaj, dzisiaj przewodni temat odcinka to jest to, czy w ogóle powinniśmy prowadzić jakieś notatki hodowlane, czy nam to ułatwia pracę, czy, czy to potrzebne, obrączkowanie ptaków, które tak budzi bardzo dużą, dużą dyskusję często na forach, że niepotrzebne, że ty, po co to robimy jako hodowcy i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Niemniej jednak ja zaczynam sprzątać i zaraz dogramy dalszy, dalszy, dalszą część materiału. Tak jak Wam powiedziałem, w dolnej części gołębnika e, mam tutaj taką klapkę, którą się otwiera. No i tu są wszystkie skarby. Czyli wszystko, co spada mi pod ruszt, to tu się mieści, nie? Słuchajcie, zaczekajcie, bo muszę chwilę mm, przytrzymać. Wyjadę jedną szufladą. O, dobra, już. O, i tak jak widać, zaraz sobie wyciągniemy jedną szufladę. Szuflada na wierzchu, tak jak widać, dużo tego nie ma, no ale jakieś resztki po styropianie, które mi pocięły myszy. No i co, odkurzam to, łapię odkurzaczem i zaraz z powrotem.
No i co? Szuflada odkurzona. Wjeżdżam z powrotem. Zobaczcie, źle nie wygląda po takim czasie użytkowania, jak coś tam wpadnie. To coś mi się rozlało, więc jakiś kleks lekki. Ale ogólnie tak jak widać. No i już jakby sprzątane. Każda z szuflad to zestaw powitalny. Gdyby ewentualnie byli goście jacyś. No. I sobie tam czeka. Jak widać, wrzuciłem dziewczynom baseny. Długo nie trzeba czekać. Dziewczyny już zaczęły kąpiel. Zaraz kolejne dostaną. Jak zwykle sprawdzanie wody, następnie zaraz pluskanie. Dzisiaj było u nas minus pięć, a więc woda mi w niektórych poidełkach złapała. Rozmroziłem, bo już dostały dzisiaj witaminę sobie do wody, bo coraz bliżej sezon. Więc dostały witaminę, musiałem wyrzucić niektóre z niektórych poidełek lód. No i zaczęło. Zaczęły teraz chętniej wchodzić do baseniku, bo wszystko było zamarznięte. No co, dzisiaj znowu sobie połapałem kilka samczyków, kilka ładnie wygląda, kilka troszeczkę może dupa za tłusta. Ale w takiej temperaturze to spalą to szybko. No właśnie, tu zobaczcie, nawet za mną już też się pluska. Kolejna dziewczyna. Moi drodzy, no i co tam? Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat tego oznaczania ptaków, prowadzenia jakiejś dokumentacji hodowlanej, czy to potrzebne, czy to niepotrzebne. Ja uważam, że jak najbardziej jest to potrzebne, a żeby w ogóle ta nasza dokumentacja hodowlana miała jakiś sens, no to nie oszukujmy się, ale muszą być obrączki, żeby to w ogóle miało jakiś sens. Ja sobie robię to w ten sposób, że myślę, że większość hodowców tak robi, że na każdej Na każdej klatce mam jakąś kar- tą kartę, na której oznaczam samca, samicę, o tak jak zresztą widzicie, to sobie zrobiłem taką specjalnie do koroniaków, do kanarków może tak, mam i do gołąbków. No i to w ten sposób wygląda, że ja akurat sobie to wymyśliłem w ten sposób, że zaznaczam którą, którą karta, która klatka, samiec, samica, zaznaczam obrączkę, zaznaczam intensywność, no i później, tak jak widzicie, maluchy, jeżeli są, to mniej więcej też zaznaczam co i jak. No i korona lub nie. Zaczekajcie, zapalę światło tylko. Uważam, że mi to jak najbardziej pomaga i, i jest ok. Następnie musimy gdzieś to notować sobie. Ja akurat mam tutaj do pokazania Wam tą zeszyt, zeszyt hodowlany. Tak, ja sobie tutaj przerobiłem, bo nie, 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 nie zużyłem go w zeszłym roku. Kupiłem go na przełomie roku. To jest zeszyt, to jest zeszyt do gołąbków. Tak oznaczony, pomazany przeze mnie, ale chociaż wiem, o co chodzi. Słuchajcie, to jest akurat praca tutaj zakupiona, czyli to jest Patrycji wyprodukowanie. Pomysł, może tak, bo z, zacząłem patrzeć na ptaki i uciekło mi słowo, przepraszam. Patrycja Kamińska, na pewno znacie, autorka kilku książek, między innymi właśnie tutaj ten zeszyt hodowlany, który mam w ręku, to też jest jej dzieło. Teraz tak, co w tym zeszycie mamy? No myślę, że chyba każdy już go tam widział i tak dalej, ale pokażę tak w skrócie. Zeszyt hodowlany, czyli mamy parę, samiec, samica, jak, jaki numer obrączki, od kogo ewentualnie nie mamy jako hodowcę, od jakiego hodowcy, przepraszam. No i na dole tabela, jeżeli chodzi o młode, tak? Czyli tu mamy pierwszy lęg, młode, kiedy klucie, obrączka, numer obrączki, czy ewentualnie płeć. Mamy następnie drugi lęg do tej samej pary i następnie trzeci lęg. Ja to akurat w tej chwili, tak jak widzicie, sobie zatytułowałem dla gołąbków diamentowych i tam będę wpisywał. To samo, to samo mam, to samo mam dla, dla dziwoni opalowych swoich, bo tylko opalowe mam. No i to samo ewentualnie później mam dla, dla kanarków. Ja następnie później sobie to wpisuję wszystko do kompa. Mam taki program.
który, który jest typowo właśnie dla gołębi, no ale mi to się bardzo fajnie podoba, fajnie to działa. Szybko możemy znaleźć ptaka, szybko możemy znaleźć parę, szybko możemy znaleźć rodzeństwo, także mi się to jak najbardziej bardzo fajnie podoba i jak najbardziej na tym działam, nie? Więc, więc to mi się jak przydaje szybko. Natomiast oczywiście niektórzy prowadzą segregatory, niektórzy prowadzą e, jakieś e, zeszyty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Każdy sposób jest dobry, aby, aby hodowca tylko mógł się w tym odnaleźć, aby potrafił sobie znaleźć, aby potrafił znaleźć rodzeństwo, aby potrafił znaleźć, nie wiem, parę od tych ptaków, młode od tych ptaków, przepraszam, od danej pary i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także jak najbardziej uważam, że to jest dobre. Natomiast no, co do, co do tych obrączek, no to tak jak sami wiecie, no, yy, tak jak powiedzieliśmy, muszą być obrączki. Muszą być obrączki, żeby to w ogóle zaistniało, bo nie damy rady, przy, może przy dwóch, trzech, pięciu ptakach jak je, to tak, ale jeżeli mamy więcej ptaków, to nie damy rady mm, tych ptaków y, rozpoznawać, y, nie wiem, że, że to jest na pewno ten lub tamten, bo nie oszukujmy się, ale w pewnym momencie gdzieś się pogubimy i nie damy tak rady, prawda? Także ja uważam w ten sposób. E, obrączki, obrączki to chyba każdy widział, każdy wie, jak wyglądają. E, tu mam akurat jeszcze zeszłoroczne obrączki, czyli czerwone. Na obrączce e, cień trochę rzuca. Na obrączce jest, e, jak widać, to czekajcie, gdzieś do światła tylko trochę dam. O. Na obrączce jest, jak widać, kolejny numer obrączki, P F O, jeżeli ktoś jest zrzeszony, jeżeli nie, to nie. Rok kolejny, tak jak tu widzicie, dwadzieścia cztery, F zero jedenaście to moje, moja sygnum i rozmiar obrączki trzy jeden. No i kolejny numer zero zero osiem. To są obrączki, które mi się zostały. Zostały. W ogóle ich nie używałem w zeszłym roku i dlatego mi zostały. W tym roku, czyli na rok dwudziesty piąty, są w kolorze czarnym, bo co roku się zmienia kolor. Kolor dlaczego zmieniamy? No kolor zmieniamy dlatego, że nawet w wolierze już jak zerkniesz z daleka, to już widzisz, czy to jest ptak młody, czy to jest ptak starszy.
Także łatwo rozpoznać nawet już wtedy po kolorze, prawda? No właśnie. I tam jest trzy, kilka kolorów, bodajże chyba sześć i one się zmieniają tam co roku, prawda? No właśnie, tak żeby nie było powtarzalności za rok czy, z, czy za dwa, że ten sam kolor znowu na przykład czerwony wchodzi. Także słuchajcie, no ta, tak to wygląda. Ja uważam jak najbardziej za przydatne taką rzecz, że za potrzebne taką rzecz, bo tak jak powiedziałem, jeżeli mamy dużo ptaków, no to ciężko nam to wszystko spamiętać, który to jest na pewno. Oczywiście możemy, możemy, możemy zakładać jakieś znaczniki, ale słuchajcie, ile tych znaczników możemy zakładać, ile kombinacji możemy zakładać. Druga sprawa, znacznik nam teoretycznie nic nie daje, bo łatwo go rozpiąć i zapiąć u innego ptaka i już wtedy mm, gdzieś tracimy to wszystko, prawda? Także no... A tu obrączka, jak zakładamy, jak jest ptak młody, nie wiem, pięć sześć dni, tak do końca swojego życia tą obrączkę posiada. Słuchajcie, ja dzisiaj sobie trochę posprzątałem, papieru jeszcze nie zbierałem, papier sobie zostawiam na deser, chociaż tragedii jeszcze nie ma tym razem na papierze, ale, ale już jest, jest brudny gdzieś jak najbardziej. Znaczy u samców nie ma tragedii, u samic gorzej jest. Więc za chwilę sobie jeszcze zbiorę papier. Na jutro rano sobie zostawiam tylko danie karmy. To jeszcze teraz wyjedzą do końca. No i co, aby tylko dużego mrozu w nocy nie było, to będzie plus taki, że nie będę musiał jutro rozgrzewać poidełek, tak? Także jak najbardziej fajna sprawa. No i co? Tak, tak w skrócie Wam opowiedziałem, po co to w ogóle notujemy, dlaczego to notujemy i czy notujemy. Pokazałem Wam, jak dzisiaj sobie sprzątałem cele. Nie cele, tylko szuflady, przepraszam. Dzięki temu, dzięki temu podłoga czyściutka. Fajnie wszystko pod spodem wyczyszczone. No i tyle. Dzisiaj trochę podziałałem sobie u gołąbków diamentowych, już tam gdzieś sobie połączyłem jakieś pierwsze ptaki, bo strasznie samice zaczęły się już nieść, nie wytrzymały, a więc musiałem coś tam sobie połączyć. No dobra, słuchajcie, chyba to tyle. Wrzucę Wam linka, jeżeli ktoś jeszcze nie widział e, tych zeszytów hodowlanych, to wrzucę Wam linka tam do Patrycji. Jeżeli by tam sobie ktoś chciał zakupić, wiem, że na pewno e, ma w tym roku też te zeszyty e, hodowlane, jak najbardziej fajna sprawa. Zresztą na pewno widzieliście już nie u jednego hodowcy, więc, więc, więc no właśnie.
Więc y, trzeba zachęcać i reklamować y, takie rzeczy, które uważam, że gdzieś tam się przydają. No mówię, może nie wszyscy już je widzieliście, a może widzieliście, ciężko mi powiedzieć, ale jak najbardziej warto. Fajnie wydane estetycznie, cena nie jest jakaś tam kosmiczna, więc można sobie na to pozwolić jak, jak najbardziej, tak? Także, a tak jak powiedziałem, ja w zeszłym roku akurat kupiłem, nie zużyłem ich, e, więc, więc w tym roku będzie jak znalazł. No dobra, słuchajcie, to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. E, trzysta sześćdziesiąt sześć dni w hodowli. Kolejny tydzień przed nami. Niedzielka za chwilę się już kończy, bo już tam mamy godzinę bodajże siedemnastą prawie, więc, więc dzionek się kończy. Jutro kolejny tydzień się zaczyna pracy. No i co, coraz, coraz, coraz dłuższe dni, coraz cieplej się robi, chociaż wiadomo, że jeszcze tam wyskakują te mrozki i jeszcze gdzieś tam mrożą trochę. Dobra, no to tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wrzucam wam linki poprzednich moich filmów. Jeżeli by sobie ktoś tam chciał zobaczyć coś, to zapraszam do oglądania. Cześć, dzięki i pozdrawiam.